Cześć wszystkim, z tej strony LebiodaGamer. Zaczynamy kolejny odcinek z grą Supermarket Simulator. Um, co my mamy tutaj do zrobienia? Sklep otwarty. Tu towar wyłożony, aczkolwiek widzę, że już mamy mało mleka, mało wody. Nie wiem czemu tego nie wyłożyłem na półki. Zaraz to nadrobimy. Jeszcze woda, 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 woda. Gdzie jest woda? Tu. Już biegnę, już biegnę. Trzech klientów tak z rana, bardzo miło mi powitać. Dzień dobry bardzo. Proszę dużo pieniędzy zostawić. Tutaj mamy cały czas, żeby e, jako cel wykupić rozszerzenie sklepu. Na ten moment jeszcze nie widzę takiej potrzeby. Wolę się skupić na tym, żeby wykupić bardziej licencję, rozszerzyć asortyment. Tu półek jeszcze troszeczkę się zmieści, jakiś lodówek i tak dalej, więc ekspansję sklepu będziemy robić, ale w jakiejś dalszej perspektywie, ponieważ, tak jak wspomniałem, na ten moment nie widzę jakiegoś większego sensu, żeby to robić. Dużo klientów już dzisiaj było, już dużo zdążyli nam nabrudzić. Dobra. Pani poczeka, niech się pani nie piekli, lepiej w czystym sklepie zrobić zakupy. dwadzieścia pięć sześćdziesiąt, dziękuję, do widzenia. Mąkę już możemy jedną dołożyć. Już tam ktoś przyszedł, już chce być obsługiwany. Już momencik. Nie pali się. Biegnę. Patrzcie, ile kawy już poszło. Miałem trzy takie re-, fragmenty. Cały dół i tutaj pół, a ja już praktycznie dół jest wykupiony, no praktycznie cały. Dobra, tą panią skasujemy i zapalamy światło.
Powiem wam, że zaczynam się też zastanawiać nad zatrudnieniem pracownika, który by mi... E, gdzie jest kawa? Tu. Który by mi ogarniał kasę, a ja bym sobie wtedy mógł spokojnie ten czas poświęcić na latanie właśnie z takim wykładaniem towarów, żeby niczego nie zabrakło. Ale na razie jesteśmy samowystarczalni, ale już widzę, że zaczynam się powoli nie wyrabiać. Zobaczmy, czy czegoś nie brakuje. Brakuje wody i mleka. Wody w pierwszej kolejności, bo jej w ogóle już nie ma. I za chwilę ktoś przyjdzie i będzie marudził. Mleka, sera, w sumie wszystkiego już brakuje. Znowu nas rozkupili. Ale w sumie po to jesteśmy sklepem, żeby zapotrzebowanie spełniać. I co tam jeszcze? Ser. Dobra, obsłużmy tych klientów, co tu już stoją. O, ten sera nie mógł znaleźć, ale już jest. No, mogłeś się pan wrócić. Czy czegoś nie ma krytycznej ilości jajki, jajka? Jajka gdzieś tu były. Jezus, muszę tu zamontować jakieś światełko, bo ja tu nie widzę, co gdzie mam. O, tu jakieś duże zakupy poczynione. No, ta nie mogła jajek znaleźć. No. Mogła się pani wrócić. Jest dziewiąta. No powiem wam szczerze, że nas mocno obkupili. Idę powykładać to, co mogę. Będę widział, ile tego jest rzeczy potrzebnych do uzupełnienia. Lećmy od góry. To jest cukier, ser. Chyba sera już wszystkiego nie wejdzie, ale prawie.
Chleb. No i będziemy mieli puste półki w magazynie, więc znowu wydamy trochę pieniędzy na zatowarowanie się. Ale tu ewidentnie ktoś by nam się przydał do pomocy. Zaraz zobaczymy, jaki to będzie koszt, ponieważ naprawdę zaczynam nie wyrabiać. A tak, to pan, który, czy pani, która siądzie na kasie, będzie ogarniała mi kasę, a ja sobie będę mógł latać między magazynem i wykładać towar na półki. Gdzie to mleko było? Tu. Mąka. I tu jeszcze chyba herbata została. No powiem wam, że grubo. Na pewno będę chciał tu jakieś światełko, bo tu po prostu nic nie widać. Wykupili nas totalnie. I teraz tak. Zakończmy dzień. Dwóch klientów nie znalazło produktu, ale no to to byłem pełni świadomy, jesteśmy na minusie. Jaki my koszt upgrade? Aha, bo dokupiłem ten drugi stojak do magazynu, stąd ten koszt. Dobra. Zobaczmy, jak nam pójdzie następnego dnia i co by tu zrobić. W pierwszej kolejności chodźmy tutaj, zapłaćmy rachunki. I teraz tak, jeżeli bym chciał zatrudnić kasjera, on będzie osiemdziesiąt dolarów dziennie mnie kosztował i sto dolarów jednorazowego kosztu zatrudnienia. Wiecie co? Zatrudnimy gościa. A powiem wam dlaczego, bo ja już po prostu nie wyrabiam. O, pan tu będzie stał, kasował, cud, miód i orzeszki. A tymczasem ja się zatowaruję w to, co muszę kupić. Na pewno wodę. Licencję sobie odpuścimy jeszcze.
Na pewno woda. A spróbujemy wszystkiego kupić po dwa. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Sera. Też ze dwa. Gdzie jest ser? Tu jest jakaś zmiana ceny. Będę musiał ceny przejrzeć. Mleko jedno, bo jedno chyba tam jeszcze zostało, a obawiam się, czy mi drugie wejdzie. O, właśnie mleko potaniało, tak przy okazji. Jajka wyrzuciłem wszystkie, no dodajmy, że będą to dwa. O, jajka też potaniały. Teraz tak, dwa chleby, dwa razy płatki, dwa razy chleb. Ta kawa to w ogóle schodzi w ilościach hurtowych. No też muszę ją ze trzy zamówić. Herbatę na pewno jedną, bo dwie, chociaż dobra, spróbujmy dwie, zobaczymy, czy tam pieniędzy starczy, najwyżej będę rezygnował. Na pewno cukier w ilościach sztuk dwie, dwa makarony i jeszcze może ze dwa oleje. Zobaczymy, zmieścimy się w budżecie pięćset pięćdziesiąt dwa. Tak, zostanie nam trzy dolary na koncie, po prostu jak wyliczone. Dobra. W sumie to skoro mamy już pracownika, który będzie nam obsługiwał klientów, to nie widzę przeszkód, żebym mógł otworzyć sklep, a sobie bawić się... E, a, a ja sobie będę nosił ten towar do magazynu, wykładał, co tu jeszcze brakuje. I tak to będzie wyglądało teraz. Gdzie my mamy olej? Tu. Ser chyba jest cały, cały. Serek jest tu. Cukier. Powiem wam, że jeszcze nie zacząłem tego pracownika sprawdzać, jak on sobie radzi, ale już gra mi się inaczej, bo mam spokojną głowę, że ja tu nie muszę latać co pięć sekund i tak między jednym a drugim pomieszczeniem, bo wiem, że ktoś tam jest, kto mi temat w teorii przynajmniej podgarnia. Miałem sobie kupić jakąś lampę tutaj do tego naszego magazynu. O, zobaczmy, jak sobie radzi. Nabija. Pani nic nie płaci. A, tutaj jest dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem płaci kartą. Cyk, on pobiera jakąś prowizję? Nie. On już nie pobiera w cudzysłowie żadnej prowizji za skasowanie, więc spoko. W takim razie już wiemy, że on sobie radzi. Ze spokojną głową mogę sobie teraz tutaj chodzić i załatwiać swoje sprawy. W sumie nie wiem, czy to jest awans, czy to raczej jest degradacja dla mnie, ale Że ja wykładam towar, a pracownik sobie stoi na kasie, ale nieważne. Pracujemy dla wspólnego dobra, jakby to powiedzieli, w jakiejś korpo, więc... Powiem wam, że ja teraz nie wiem, jak ja to robiłem w sumie, że ogarniałem i kasę, i... Patrzcie, jaka tu kolejka się w ogóle zrobiła. Widzicie to? Albo ten gość nie ogarnia. Pięć osób w kolejce, no u mnie takie rzeczy nie miały miejsca. Ciekawe, czego da się rozwinąć, żeby on skanował produkty szybciej i obsługiwał klientów szybciej. No ale dobra, nie narzekajmy, na pewno jest lepiej niż jak ja bym to musiał sam robić. O Jezu, wody już nie ma. Za chwilę będą jojczyć, że im wodę zabrałem. Dobra, która to jest woda? Chyba tam. I tak już pewnie ktoś oczywiście wodę chciał, bo to będzie produkt pierwszej potrzeby, a zawsze oni chcą kupować to, czego akurat mi zabraknie i nie zdążę wyłożyć. O właśnie. Ten już właśnie pan, który wychodził, był niepocieszony, bo nie mógł znaleźć wody. Nie na... ogarniam tych ludzi, naprawdę. Płatki, płatki. Powiem wam szczerze, że najbardziej to chyba czekam na pracownika, który będzie ogarniał mi te rzeczy z magazynu i tu donosił. Bo wtedy ja bym mógł teoretycznie zająć się tą kasą, ale... Jezu, co tu się dzieje? Armagedon. Masakra. Duży ruch, dużo roboty. Dobra, herbaty widzę, że już jest... Może nie, że mało i brakuje, ale można spokojnie dołożyć.
Czy jest coś, co nam zaczyna brakować? Cukru jak najbardziej można byłoby donieść. Cukier, cukier, gdzie jest cukier? Tu. Jeszcze można byłoby donieść, ale jeszcze zapalimy tu im światełko, co by widzieli, co się dzieje. Dołóżmy tego cukru. To. No chodź. No właśnie, pani nam cukier. No jeszcze jeden. O, no niestety. Nie tym razem. Makaronu można byłoby dorzucić, oleju, więc tak w sumie możemy sobie chodzić i tak cały dzień się tu bawić w donoszenie tematu, a oni będą tu tylko syfić. Jajek mało, czego tu jest mało? Mleka, wody. Ludzie. Idę po tą wodę, bo za chwilę wodę pewnie wszyscy będą chcieli kupić, a jej nie będzie w ogóle. No toż to jest jakiś młyn. Czuję się, jakbym w jakimś sklepie pracował, co najmniej w jakiejś Biedronce. A jesteśmy dopiero na samym początku rozgrywki. Co ja tam jeszcze miałem dorzucić? Może płatki ktoś wziął, to my się już... To... O nie, to cukier. Wziął ktoś cukier? No tak. Tu są płatki, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Możecie się przydać. No powiem wam, że no tu jest konkretny młyn. Jak widzicie, ja praktycznie cały czas biegam z tymi pudełkami tam i z powrotem przez cały dzień. W sumie jest już po dziewiątej, moglibyśmy ten sklep zamknąć, ale póki są klienci, to niech kupują. Patrzcie, jaka tu w ogóle kolejka jest. Miałem ceny zmienić. Ech, no trudno. To jest puste pudełko, puste. Woda, mleko, jajka. I tak w kółko Macieju.
Wiecie, że nawet nie zobaczyłem, że mamy już ponad osiemset dolarów? Ale nie miałem czasu rzucić na to okiem, ile my pieniędzy mamy na koncie. Co mnie to cieszy? Cieszy mnie to, bo to oznacza, że za chwilę będziemy mogli zrobić zakup jakiejś licencji. I super. O. Skończył pan? To świetnie. Ja powykładam po prostu tutaj resztę towaru na półki. I umówmy się tak, że ja już to zrobię bez waszego udziału, żeby was nie nudzić. Dzień uda-, wydaje mi się, że jest udany. No i w następnym odcinku pomyślimy nad rozbudową licencji, może kupnem jakiejś licencji i dołożeniem towarów. No muszę to wszystko sobie przekalkulować, ale taki jest plan na najbliższy czas. A więc w tym momencie się z wami pożegnam. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.